Panowie, pomóżcie mi ustawić ten aparat, bo już nic nie rozumiem!
Dawajcie, dawajcie, panowie! Za chwilę ruszamy z akcją! Ty na prawo, ty na lewo, potem w tą stronę.
Cholera jasna, zaraz się wścieknę. Co oni nam dali za aparat? Nie umiem tego ustawić, panowie, panowie. No za chwilę ruszamy z akcją Pandemia 4, no!
Masz to?
Tak jest, panie producencie, już wszystko obcykałem i wiem, jak mam zrobić zdjęcia.
Jestem gotowy. Okej, jeszcze ostatnie ustawienia, tylko ISO ustawię i będzie okej. Uwaga, uwaga, za chwilę ruszamy z akcją Pandemia 4. 3, 2, 1, akcja!
<laughs> Gitara, chłopaki! Gitara, udało się! Jest, super! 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 Udało się!
Wypuśćcie mnie już z tego wora, bo się duszę!